Hej, tu Robert.
Hej, tu Krowa.
Oczywiście z ekipy InterFoto. Chcielibyśmy zaprezentować, z jakimi sprzętami wybieramy się na Wojnowski Festiwal Fotografii. Oczywiście jest to jego 7. edycja. Nie możemy się doczekać. No i tak, Tomek bierze ze sobą
Pentaxa K10D z dwoma manualnymi obiektywami, chociaż trzeci też wydaje się, że będę używał w trybie manualnym. Tutaj mamy Pentaxa manualnego SMC Pentax 150 ze światłem 4. Do tego będzie jeszcze 50 makro ze światłem 4. Tu go nie mam, ale mam go już spakowanego. Oraz dodatkowo będzie jeszcze obiektyw SMC Pentax do pełnej klatki, którego ja użyję akurat do kropa. I to będzie obiektyw 24 mm ze światłem 2, czyli wyjdzie trochę w okolicach 35 lub trochę powyżej. Także wydaje mi się, że to będzie niezła burza. A Robert zabiera
ze sobą nieco skromniejszy sprzęt, bo biorę ze sobą Leicę M Monochrom z 50 F1 Noctiluxem. Zobaczymy, jak to cudo sprawdzi się w wojnowskiej scenerii. Myślę, że czarno-biały klimat i Wojnów to coś, co zdecydowanie zrobi świetną robotę. Dzięki wielkie, do zobaczenia i dajcie znać nam w komentarzach, co wy macie ze sobą w Wojnowie, jeśli jesteście tam, a jeśli chcielibyście tam pojechać, to co byście ze sobą zabrali. Cześć!
Na razie.